Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku w Minecraft Party, ze mną Vertez.
Siemano, jestem cześć i czołem.
Tak, i Vertez dzisiaj wymyślił taki hardkorowy challenge. Otóż gramy sobie, znaczy przynajmniej ja na razie, jak widzicie na ekranie do góry nogami. Czekaj, gdzie jest... What the... Czekaj, gdzie będzie wózek? <laughs> Chociaż czekaj, patrzę... Halo. A, już są wózki! E, czekaj! Dupa, nie da rady. Dobra, to ja wyjaśnię sobie na spokojnie teraz, o co chodzi.
<laughs> Tak, co? Taki mamy challenge'ik.
Wiecie, są takie super secret settings, tak? I to powoduje to, że możemy sobie odwrócić po prostu wtedy Minecrafta do góry nogami. Czyli no będzie dosyć hardkorowo z tego względu, że jak widzicie już pierwsza gierka i naprawdę ciężko było ogarnąć, w którą stronę wózeczki w ogóle będą spadać, nawet nie zauważyłem kiedy. I tak jak u mnie na przykład teraz to widzicie jest do góry nogami, Vertez na razie sobie gra normalnie, ale u niego później jak będzie nagrywał, będzie również to wszystko do góry nogami, tak? I, i...
Tak, o czternasty odcinek. A kurde, wyprzedził mnie, ja pierdzielę, ale dob- dobry ogar miał, nie? Bo biegł w drugą stronę, nagle zobaczył, że ja biegnę tam, to się odwrócił.
Okej.
<laughs>
Okay. Tak więc no, będziecie mieli gdzieś tutaj w rogu ogólnie ekranik tak jak ja to widzę, a o Jezus Maria. Ale <laughs> wy będziecie to oczywiście widzieć yy, yy, tak, normalnie, a, ale ekranik będziecie mieli...
No, normalnie.
Nie widzę!
Tak, ale L J to widzi do, do góry nogami.
Ja sunę po suficie, stary!
Eee,
What the...
no.
O! Pff, dupa!
I tylko dodam, że to jest te, też mój pomysł taki, żebyście widzieli to na dużym oknie normalnie, bo raz kiedyś już nagrywałem taki odcinek właśnie do góry nogami.
No. <laughs>
I się dużo osób skarżyło, że po prostu im się w głowach kręci przez to i tak dalej, i tak dalej, dlatego chcemy, chcemy, żebyście normalnie to widzieli, ale też mieli podgląd, jak to my widzimy.
Tak. A to jest momentalnie taki... To jest momentalnie mindfuck i to stra... Czekaj, góra, dół, okej. Oh my god. Dobrze, że jest w miarę mało graczy, to przynajmniej łatwiej to ogarnąć, ale mimo wszystko, mimo wszystko jest, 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 jest ostry rozpierdziel.
Tak, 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 tak.
Bo...
Ja tam cię nie biję jakby coś, wiesz, bo teraz tutaj idzie ogarnąć.
Tak. Znaczy ja się boję tylko, że jak gdzieś wypadnę dalej, to nie będę wiedział jak wrócić, wiesz, bo, bo nie widzę schodów w ogóle.
Oj. Aha. Czekaj, bo mi ten Dead-, Deadpool tak, znaczy ten Spider-Man tak wchodzi, że po prostu ciebie uderzam, nie?
<laughs> Ja nie wiem gdzie... Ja nie... A tutaj, o czekaj, bo ja, ja prawie nikogo nie biję, stary, teraz. <laughs>
<laughs> No widzę, nie? Oj, spadłem.
Ja pierdziuty, co to jest? E, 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 nawet jej nie widziałem.
Jak ją pycnąłeś? Ładnie. <laughs> Jesteś na drugim miejscu.
To jest naprawdę trudne, stary, nawet nie masz pojęcia, ty. Ja myślałem, że wiesz, że to będzie, że to będzie łatwiejsze do ogarnięcia czy coś, a to jest naprawdę...
Ja wiem.
Ten się chowa tu w rogu, wypierdzielaj stąd.
O, o dwa poziomy spadłem.
A, oła, oła, nie, dawaj, do góry, do góry.
Ty wygrywasz.
A, a, a.
Wow, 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 wow.
Jeżeli ja wygram jakąkolwiek gierkę na tym trybie, to naprawdę to będzie coś niesamowitego po prostu, nie?
No. A mówię, mamy, mamy tyle samo punktów.
A, do góry, dawaj. A!
Tyle samo punktów mamy. O.
O, no nie do końca, miałem jeden, jeden mniej.
Ty o punkcie wyprzedziłem, nie?
Ale ej, ale ej, dobrze jest. Ja tą gierkę... O Jezus Maria.
No. Ojoj.
Halo, a czekaj, aha, ja byłem na, na górze. Stary, jaki to jest? Ja nie wiem, gdzie ja jestem, ty. Tu są schody do góry nogami, o luj tu chodzi.
Ty... A, czekaj, to jest, to jest podłoga, to ja byłem gdzieś wyżej. Bo ja tak spadłem nagle do góry. What?
No, no, no.
E, e, e.
Czekaj. Ja idę na kozaka, bo, bo wiem, że masz przypał, jak cię ktoś zobaczy.
Aha.
Może kogoś ogarnę tutaj, zanim się wystrzelą.
A ja nie wiem. Czekaj, to widzę ciebie, dobra. Ja pie... O, ale to, je... no, to jest jeden z najbardziej mindfuckowych tutaj.
Jak widzę tą Dragonfly całą.
Mój mózg dostał właśnie erroru po prostu, jak na to patrzę. Ja nie wiem, o luj, tu nie wiem, o co chodzi. O, trzech graczy w ogóle zostało. To ja bym ci pomógł z chęcią, ja bym sobie chciał postrzelać do góry nogami ogólnie.
Nie mam szału.
Czekaj, idę ci pomóc, patrz, idę ci na ratunek.
Ojej, oj, oluju, oluju.
Czekaj, jak, jak się... Ty, a jak zejść? Ja bym musiał wtedy wejść. Nie, to jest za... Ja nie mogę <laughs> myśleć. No bo...
<laughs> Nie mogę wyjść.
Nie, no bo żeby, żeby, żeby zejść na dół, o, muszę wejść.
O fuck. Dobra.
A żeby...
Uważaj, uważaj, czai się na ciebie za tobą.
E, e, gdzie? A, <laughs> nie widzę.
Pod tobą, pod tobą, pod tobą.
O, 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 czekaj.
I to jest finał jakby coś.
Aha, cicho, cicho, cicho.
Dawaj.
O, czekaj, bo spadłem. O!
Okej. Ona jest na samej górze, jesteś na samym dole.
A, a, Jezu, jak się ciężko celuje, ja nie mogę wycelować. A, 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 ja...
Wy... O, dawaj, dawaj. Koło ciebie, koło ciebie, koło ciebie. Brawo!
Ja nie mogę wycelować, stary, ja góra dół, o, ja góra dół po prostu naciskam jak porąbany.
No. O kurde. No.
Ja pier... Nie, to była jedna z najgorszych gierek, jak na razie mówię. Ja nie wiedziałem, gdzie jestem, czy na górze, czy na dole. Totalnie, <laughs> totalnie się pogubiłem. Ale to totalnie.
Aha.
Dobra, czekaj, tam widzę, kogoś leci. A, tu nie ma nikogo. Okej, tu ktoś jest.
Dobra, mam zapach.
O! No nie, zestrzeliła mnie.
Zapas gałę.
Nie wiedziałem, w którą stronę strzelam. Czy do góry, czy na dół.
Aha.
<laughs>
<laughs> Spoko, widzę ją.
Ja pierdzielę. Ale to naprawdę, wiecie co, można się zmęczyć. To naprawdę można się zmęczyć, bo to
LOL, trafił mnie. Ty, razem się zestrzeliliśmy z gościem, ogarniasz, dlatego ona wygrała, no.
jednak się... Tak? O, widzisz. Diamond Mine, no to powiedzmy nie powinno być jakieś... No, chociaż...
Nie, to, to akurat bez lipy.
Najbardziej hardkorowe jest moim zdaniem właśnie to strzelanie C, no bo jednak, wiecie, celować jest...
Aha.
Ej, bo nie mogę do dziury trafić.
<laughs> Kop do góry.
<laughs> O, czekaj, diament. Jest. Znaczy w dół, znaczy do góry, no nie tak. O, diament i emerald koło siebie, dobra.
U, u, u ciebie do góry.
Mam szansę.
Ty, u mnie nic nie ma, masz szansę, no.
E, e, czekaj, bo teraz nie wiem, czy jestem na dole, czy...
Wygrywasz.
No nie mogę iść! Halo! Halo! E, e, dobra, e, e, e. Jaka... Ale stary, ja bym to z trzy razy szybciej wykopał, tylko że ja się zanim obrócę, zanim pomyślę, w którą stronę.
Aha.
E, okej.
<laughs> To już leci, nie?
Do... Ja pierdzielę. E,
Kurde, dawaj mi coś, nic mi nie leci.
nie ogarniam po prostu tego wszystkiego.
A, to jest diament.
Co jest? Aha, tu jest to.
Aha.
No nie, no nie zabieraj! Ty piczo, co mi zabrałaś diament? Kuźwa, za wolno kop...
O, wredny bastard nie?
Wypierdzielaj mi stąd! Sluju! Ty luju zasrany! Jak mi się wbiła picza!
Ale spoko, masz dwa razy więcej punktów od niej. <laughs>
No i co z tego, ale mi się wbiła, ja już chciałem kopać, wiesz, ja tu wymierzam, wymierzam w diament, a tam mi wleciała w diament, potem emerald mi kuźwa chciała.
No, no, no.
No co za menda, ty? No co za menda?
No bo to wredna picza.
No, ale akurat wyjątkowo, kurde, ników nie widzę, nie? Cześć to... O Jezus Maria!
Uciekaj, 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 uciekaj.
Ja sobie biegnę za gościem, żeby mu da dać. <laughs> Wysadziłem ją.
A, to teraz tylko we dwójkę zostaliśmy, tak?
<laughs> No.
Okej, to, to szybko, szybko poszło.
No zrobiłem taktykę, żeby oni się wysadzili.
I przegram. O, nie przegram!
<laughs>
Nie! Ale przyznaj się, przyznaj się, dałeś mi wygrać czy nie?
Ja nie wiem, jak ta ostatnia runda do końca działa. Dałem ci, żebyś mnie podleciał walnąć i myślałem, że jeszcze jest sporo czasu, bo ostatnio grałem, no nie? To naprawdę trochę się bawiłem, a tutaj dosyć szybko wyszło, nie?
No właśnie tak poczekałem jeszcze trochę dłużej, nie? Ej, tu tylko trzy osoby są. Aha, okej.
Mm, a, bo tamten gościu wyszedł. No, no, no. Co?
Okej. Ej, teraz w ogóle we dwójkę gramy.
Chyba się obraził za tamto, co mu zrobiłem, nie?
Trochę tak. Trzeba... Ty znowu tutaj mam mindfucka, kurde, czy jestem na dole, czy na górze. Lol.
Hmm? Wiesz co, ona się na mnie czai, czyli chyba wygrasz, wiesz?
Bo mam takie... Aha. Bo to jest coś takiego, że chciałbyś wskoczyć na y, ten, na, na jakby te platformy, które są normalnie wyżej, czy coś takiego, bo one jak są odwrócone są na ziemi i, i takie, o, nie wiadomo o co chodzi.
No.
I to wygląda jak takie koszyczki na przykład podwieszone pod sufit albo coś takiego. I tak biegniesz, masz wrażenie, że tam wskoczysz, a tu nie.
Mhm.
Ona cię goni, czy ty jesteś schowany też?
Nieba lekka. Znaczy, wiesz co, ona, ona mnie widzi, nie? Ale gdzieś mnie szuka, teraz chyba jest, jej uciekłem. <laughs>
Ja póki co nie widzę nawet ników żadnych w sumie, więc...
Mhm. Kurde, szkoda, że tamten gościu wyszedł.
Mhm.
Ogólnie dwie osoby wyszły od samego początku, wiesz?
No bo się zdenerwowały, że, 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 że nie dają rady.
O, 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 o.
To możemy spróbować jak coś na, na inną gierkę pójść tutaj.
No, jak tutaj nikt nie dołączy, nie?
No na razie... Na razie dupa. Widzicie, kuźwa, wakacje się skończyły i teraz nagrywanie party nad ranem to jest tak cholernie trudne. O, udało się. Czyli gdzieś tam się znalazła, tak?
A, próbowałem ją odbić, wiesz?
Ja nie wiem, po cholerę w ogóle ten kijek jest, jak on do niczego i tak tam...
O, ktoś dołączył, ktoś dołączył.
A, spoko. Jak on i tak do niczego nie służy, nie? Falling Sand.
No, nawet nie odpycha, nie?
Dobra, patrzę się do góry. Oj, okej. Nie, tu, tu jest w miarę easy, tylko, tylko muszę patrzeć na odwrót jakby, że góra, dół.
Tak, tak.
Tak jakby.
O, widzisz, nawet widz wszedł.
A, okej. E, e, okej. Na razie, na, na razie stoję w miejscu. Nie ruszam się. O nie. Yy. Ty, easy, czekaj, dam radę. Dam radę, ja muszę dać radę. Okej. E, e, nie, tutaj nie, okej.
No.
<laughs> Ale i tak jest ciężko, powiem ci szczerze. <laughs> Naprawdę. Okej.
Aha.
Okay. Już wagarują mi w party gra. Czekaj, bo terenu nie mam, kurde. A. E, e, e. Gdzie? Jak tu się skacze? Aha, bo ja muszę do góry nogami, czekaj. Ja nie dam rady tak skakać do góry nogami. O! <laughs> Fuck. <laughs> Nie ma op- O! Nie, to dupa.
O!
<laughs> Nie, nie ogarnąłem się, bo spadał na mnie piasek, a ja nie mogłem ogarnąć, jak mam uciec po prostu. O, dobra, to może być w miarę okej.
Mhm. To masz Janusza.
To może być w miarę okej, bo...
<laughs> Mhm.
Bo to i tak i tak jest trudne czasami, także to nie ma zasady w sumie.
No i jeszcze jedna osoba dołączyła, także super.
Ło.
O, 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 gdzie ja biegnę? Okej, tutaj. Ole to dziwnie wygląda do góry nogami. Co się dzieje w ogóle? Ja pierdy.
To wiesz co ja rozkminiłem, bo tego na monitorach zwykłych nie widać, no nie?
No.
Tych sześćdziesięciohercowych.
No.
A u mnie na monitorze już widzę, jak ta gra działa.
W sensie, że co?
E, co tutaj zabija, co ubija, wiesz? O, odpadłem.
A.
E, bo tutaj te partikle chodzą, no nie, te januszowe.
No chodzę, chodzę.
I one nie zabijają, bo to są tylko partikle, ale pomiędzy tymi partiklami latają szybko gał gałki śnieżne.
Aha. Aha, okej.
Ja dopiero to na tym monitorze zauważyłem nowym, nie?
To będzie, to będzie hardkorowe, kuźwa, do góry nogami.
<laughs>
Nie mogę się ustawić pod takim kątem, jakim zazwyczaj normalnie wygrywam, więc... Więc, o Jezus Maria, trudne.
Aha.
O!
No nie, już mi gasi. No to ja standardową taktykę, jeżeli ktoś atakuje moje pole, to ja atakuję jego pole. <laughs> Może wygrasz, bo wiesz co, bo tutaj asesakcja, że każdy każdemu sobie kradnie, nie?
Eee, shit. Nie wiem, bo jakiś gościu ma, jakiś gościu ma trochę więcej, wiesz?
Mhm. No ja przez te koszenie właśnie całe punkty straciłem, nie? Ech.
Kurde, co gościu ma tak dużo? Ty, gdzie on jest w ogóle, ty? Halo, ktoś mnie kosi. Ktoś mnie kosi, nie wiem kto.
On ma cheaty. Patrz, patrz, patrz jak mu punkty lecą. O, what the fuck.
Nie, stary, mi by tak samo leciało, gdybym grał <laughs> normalnie. Muszę być chociaż drugi. Nie, nie, nie. Dobra, będę chociaż drugi. Nie, pierwszym nie mogłem być, bo nie ogarnąłem w ogóle, w które bloki celuję.
No.
Ja tyle bloków omijałem w ogóle, masakra, nie?
<laughs> Wow.
O, dobra, to nie mogę, tak, tak, nie, nie możemy klikać F pięć, znaczy ja nie mogę, bo, bo wtedy się włącza normalny tryb, więc w sumie tutaj mam dodatkowe utrudnienie, bo wtedy nic nie będę widział.
Nie klikaj F pięć. No.
E, e, czekaj, e, tędy, okej, e, tędy, okej. E,
Ty wiesz, że kto, to, ktoś mnie tutaj wczoraj dołem wyprzedził, jak próbowałem nagrać?
serio?
No.
E, e, e.
Jak, jak ja sobie tutaj zawsze skracam, bo tak było szybciej, to ktoś mnie dołem czmychnął. I to tak serio wyprzedził, nie?
Jak wszystko mi zasłania, ty, głowa konia mi zasłania, ręka mi zasłania, nic nie widzę. E, biegnę na czuja i to tak totalnie.
No.
E, tu będzie zakręt gdzieś. A, tu jest zakręt, dobra. E, muszę być chociaż drugi. E, e, nie, tu widzę dziurę, dobra.
No jesteś, póki co jesteś drugi, nie?
Wjeżdżam w dziurę. <laughs> Nie, bez kitu. Jakby tu więcej widzów na przykład grało i by zobaczyło później, jak ja się tutaj męczyłem, dlaczego mi tak słabo szło, nie?
No.
Assassin! Ostatnio mi się nie udało tutaj na górę wskoczyć, a teraz nawet nie mam co próbować, bo no, no bo nie.
Mhm.
Ja idę do moich krzaków asasyna.
Bo... Bo parkour nie master, tak?
Tak, ja idę do krzaków asasyna, stary. Ja, ja w tych krzakach to już kilka razy mi się udało wygrać, nie? Czaisz to?
Mhm.
To są dosłownie krzaki asasyna.
Krzaki asasyny.
No to, ja to tak teraz nawet nazwałem, nie? Krzaki asasyna, kuźwa, i wygrałem wtedy.
No jak gonię gościa, próbuję na jolo iść, nie?
Uwielbiam te krzaki. Widzę mój target, ale na razie nie lecę do niego.
Dobra. Mam mister Klocka teraz.
Bo ja normalnie nie umiem tutaj ubijać.
Biegniesz za moim targetem, to ja sobie skrócę drogę.
Jakbym umiał normalnie się tu bić, to może bym startował. Ja normalnie nawet mam zaraz problem, to... To nie, to ja się pochowam trochę.
Pięciu graczy zostało?
O, to jesteś moim targetem. Kogo masz targeta?
Yy, jakiegoś typa... Nie wiem gdzie. Już gdzieś pobiegł na drugą stronę w sumie tej. To poczekaj w sumie.
Mhm, to weź ogarnij, bo jak ja mam ciebie w targecie, to jest przypał, bo zaraz padnę, nie?
Aha, czekaj, czekaj. Eee... Your target Roko jeden jakiś.
No już padłem. No to... To jest Messi teraz.
O i nie, Messi, Messi boss.
Idź tego Messiego zarąbaj.
A gdzie on jest? A tutaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Na środku.
Czekaj, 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 czekaj. Spróbuję. Tu, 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 tu.
Okej.
Nie, muzyka z Karaibów by się przyda. Wtedy nic nie jest niemożliwe. No chodź tu, Piczo! On będzie uciekał ode mnie, mam wrażenie. Ej. Panie Messi! Ej! Czekaj, czekaj.
Dobra, uważaj, lecę na ciebie. Dawaj, dawaj.
Jest!
Brawo!
Co? <laughs> Nie wiem, jak ja to zrobiłem. To był czysty fart.
No.
Czysty fart. O nie. Ale nie, ja jestem w szoku, że w ogóle jakiekolwiek gierki wygrał. No wiadomo, mało graczy w ogóle, ale jednak, no mówię, z takim utrudnieniem to nie jest łatwo cokolwiek wygrać, nie?
No ja wiem, no ja już pamiętam z Nofukiem, jak się tak biliśmy na P V P, to masakra była.
Ja, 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 ja czekam jeszcze na... Czekaj, na co czekam? Na, na, na Shoot the Ship na pewno czekam, bo to, bo to będzie ciekawe, bo strzelanie tu jest w sumie jedną z najtrudniejszych rzeczy. E, co tu jeszcze mogłoby być ewentualnie? Kolorki też by były przerobane moim zdaniem, no bo, no mówię, góra-dół jest straszny, straszny mindfuck.
Mhm.
Niby chcesz dać do góry, a on daje ci w dół jakby. <laughs> Fuck logic. Ej, czekaj, bo nie piję. Pi, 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 o!
U mnie też nie pije. Ej, nie pije, lol.
Okej.
Ty ogarniasz? Stanąłem w miejscu, klikam prawym, tapuję na maksa, nie? A, a, ani razu nie poruszył tym, nie?
Stary, ja się do, dobrze, dobrze się ogarnąłem w ogóle, żebym pić to w ogóle, nie?
Masakra.
Dobra, widzę cię tam, to ja się oddalę, oddalę, oddalę.
Mhm. Jasne, jasne.
I biegniemy, kurde. Nikogo nie widzę i teraz nie wiem, jak mam się oddzielić teren. Fuck. Fuck. Ło, nie! Spadaj, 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 ty czekoladowy pindolcu, spadaj! No kurna, pobiegł za... No ja teraz nie wiem nawet, ile mam terenu, stary, już teraz, nie? Tak, spadłem, dupa. <laughs> Nie idzie tego ogarnąć do góry nogami, nie widać, gdzie biegniesz nawet. Niby widzisz, że masz dziurę jakby przed sobą, czy to za sobą, czy nie wiem sam.
Mhm.
Ale nie wiem.
No ja rozumiem.
Czekaj, terenu masz... Nie, terenu masz... Łe, od sporo masz, tu mają mało.
No bo ja sobie tak poleciałem, żeby mieć dużo terenu, jeszcze jednocześnie zagradzałem drogę innym, także spoko, nie?
Ten gościu ma trochę. Wiesz co, mi się wydaje, że na easy to wygrasz. Chociaż jed, jeden, jeden gościu może, możesz mieć tu z nim problem, chociaż nie, czekaj.
Nie! Nie, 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 bo, bo widzisz, że ja mam tutaj swoją platformę, jeszcze mam przejście do, do drugiej strefy, tam zobacz.
A, no to easy, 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 dobra. W sumie tak.
Także nalajcie, nalajcie. Ja tu nie widzę żadnego problemu, żeby wygrać.
To tylko se... Tylko se nie, nie oddziel tego.
Nie, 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 ja sobie tutaj widzisz, tak chodzę, że się zawracam w pewnym momencie i wracam na to pole, nie?
<laughs> <laughs> Się zapytał, czy, czy lubi czekolady.
Nie, musiał już to...
Ja mu napisałem fuck you. Bo mi, mi zagrodziłeś drogę, czekoladowy bambusie ty.
<laughs> Lubisz czekoladę? Fuck you.
<laughs> Nie lubię czekolady, czekolada jest tucząca, kaloryczna, ble.
O w dupę, ale masz przypał, ale masz przypał.
Co ty nie powiesz?
Ale masz przypał.
Jeżeli w ogóle do połowy mapy przejdę, to będzie sukces.
No.
A nie, spadłem. Jezu, to nie jest do, to, to jest nie do zrobienia do góry. Czuję się jak, jak kiedyś grałem właśnie i z zero parkura ogarniałem, to gram nawet gorzej teraz. Ja, ej, wiesz gdzie dalej, dalej doszedłem?
No.
Do trzeciej platformy.
<laughs> Ja myślałem, żeby gdzieś przy końcu poczekać, ale ktoś szedł łeb w łeb ze mną, wiesz?
<laughs> Rekord, kurde. O nie. Nie, nie ma, nie ma opcji nawet. Przecież ja, ja normalnie mam z tym problem.
Mhm.
Eee, o, dobra. O kurde, o kurde. O, Jezus Maria, jeszcze kolor pomyliłem. A! No nie, jeszcze nie trafiłem. Fuck you. Okej. Eee, eee, musisz to wygrać, bo ja coś nie dam rady raczej.
Mhm.
Eee, eee, cyjan, gdzie jest kurna cyjan tu? Eee, to jest to? Tak. Eee, różowy, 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 różowy. Kurde, gdzie są?
Też mam różowy.
No nie widzę. A! Dupa, eee, dupa, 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 dupa.
Magenta tutaj. Yellow. Black and yellow, black and yellow, black and yellow.
Kurde! Ale ja najgorsze jest to, że, że częściowo po prostu źle celuję dodatkowo i jeszcze mylę kolory, także to jest podwójne, kurde.
Aha.
Eee, niebieski. Nie!
Wow, dwadzieścia dziewięć punktów miałem.
Ostatni.
Patrz, chyba rekord mój.
O nie. Pięć punktów miałem tylko.
A ja miałem, a ja miałem swoją życiówkę, bo jeszcze nigdy tylu punktów nie miałem na tamtej grze, nie?
Ładnie, ładnie. Nie, ja, ja, ja chociaż może bym był drugi, ale, ale jakbym tak kolorów dodatkowo nie mylił, nie? Ale strasznie w ogóle długo jakby się musiałem zastanawiać, bo nie dość, że patrzyłem się na, na, na ten kolor, to jeszcze musiałem...
No, no, no. Tak, to jeszcze przyceluj, nie?
No, <laughs> kurwa, tu to jest masakra, dobra. W sumie tutaj pójdzie to zrobić w sumie. Ech, jakoś tak... Oj, e, nie, o, nie, aha, czekaj. Aha, jak da, naciskam do przodu, to idę do tyłu.
All you need to do to run, Berry, run!
Co? O! Nie, bo jak naciskałem do przodu, to, to się cofałem i, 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 i trochę nie w tą stronę poszedłem. Poszedłem wprost w dziurę, nie? Także inteligentnie bardzo. <laughs>
A to będę miał taktykę. Run, Berry, run!
Tak, biegnij. W sumie nawet teraz widzowie czyli pisali też, żebyśmy zrobili na przykład challenge z tym, z shiftem na przykład, nie? I też się zastanawiałem ogólnie, no w niektórych grach by to przeszło, w niektórych, nie, w niektórych grach by to przeszło, ale w większości raczej by to nie przeszło po prostu.
No chyba nie. <laughs>
To musiało być coś takiego, że żeby w większości gier ogarniało, nie? Czyli na przykład tak jak, no tak jak to, no to co, no tylko ekran przełączasz i jedziesz, to, to każdą grę możesz w to grać w sumie, nie?
Mhm.
<laughs> Bądź lepiej, bądź gorzej.
No.
Ja pierdzielę, dobra. Lecimy. Y, y, kurczak.
Y, ale celowanie do góry nogami jest stra- w ogóle nawet nie widzę.
Kurczaki, ziemniaki.
Czuję, że jakbym to był kurczak minus pięćdziesiąt, to tylko kolor bym sugerował to, bo ja nie widzę nawet, co tu pisze. Jakieś rosyjskie...
Czemu wszyscy są przy mnie?
Nie wiem, stary, jakieś rosyjskie kuźwa te mam, nie? Napisy.
Karlice?
No, coś w tym stylu. Bo to przez to, że do góry nogami. To ja nie widzę nic, halo!
To dobrze, że nie po, po niemie-, dobrze, że Niemcy nie mają swojej czcionki, nie?
<laughs>
Wyobraź sobie, jakby to wyglądało, nie? Patrzysz na czcionkę i myślisz, że krzyczysz.
Eee, nie, nie, a! No nie mogę dorwać tej krowy, no. Pierdzielę cię, krowo. Nie potrzebuję cię. Zrobię z ciebie hot dogi.
No nie, minus pięćdziesiąt procent ściąłem, nie? Ale jestem inteligentny.
Ale trzecie miejsce masz.
Ale i tak trzecie miejsce, lol.
Ja znowu ostatni i czuję się taki wyjątkowy.
Czyli miałem ponad pięćdziesiąt punktów, nie? <laughs> O kurde.
Ten, ten challenge, wiesz co? Ten challenge uczy przede wszystkim tego, żeby nawet jak przegrasz, żeby się nie poddawać.
Tak.
<laughs> Bo normalnie to mi się zrage'ował jak nie wiem. Eee.
<laughs> Ej, już widzę te komentarze później. Ej, L J, ty gry i tak grasz lepiej niż ja bez tego, nie?
Fuck. <laughs> Kurde. Nie, już, już.
Spoko, ja też odpadłem.
No nie! Ale ja stary na pierwszej ściance ci kilka razy odbiłem. No nie!
No.
Come on! Ja chcę chociaż do połowy mapy przejść. Ja, ja wiele nie chcę. A!
Chyba będę drugi.
A! A!
Ech.
O, nie!
O, lol, pierwszy.
Trzeci byłem.
No.
<laughs> W ostatnim momencie gdzieś tam dobiegłem dalej.
Mhm. <laughs>
<laughs> Sobie, dobra, jeszcze dwie gierki i możemy wtedy wychodzić.
No i kończymy.
I ja się...
Shipshire.
Hipsiry, hipsiry. E, halo? A, tutaj.
Shitshire.
Super, fajnie. Nie ma...
<laughs> Shitshire.
Nie ma to jak ściąć białą owcę, kuźwa. I dostać jeden pieprzony punkcik, który nikt ci, nic ci nie da.
One motherfucking point.
Jest sześć! Ui! O Jezus Maria, gdzie lecę? Halo? A, tutaj.
Lecisz do rosyjskiej Rosji.
To jest złe, jeżeli lecisz w kosmos, bo nie wiesz, gdzie kurde spadniesz, nie? Aha, a, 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 a.
Ten uczuć, gdy widzisz sześć punktów i ścinasz minus pięćdziesiąt.
<laughs> To też.
<laughs>
Okej. Nie, pięć, nie, pięćdziesiąt ściąłem, nawet nie zauważyłem.
Pina colada, pina colada, pina colada, na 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 na.
Nie zauważyłem, że ściąłem pięćdziesiąt, naprawdę. Chyba znowu, nie, znowu ściąłem pięćdziesiąt. Nie, pierdzielę, nie gram. <laughs> Dwa razy ściąłem pięćdziesiąt. Kurde, no nie widziałem napisów nawet, nie?
No. Mi się udało dogonić, bo byłem strasznie w tyle.
O jest. O, o, właśnie to.
O, masz swoją grę.
Ja pierdzielę. <laughs> Czekaj, tu muszę jakby celować. Przesuwam do, w dół, do góry. Co? Jak trafię jedną owcę, to będzie sukces. O, trafiłem.
Mhm. Brawo.
Czemu tu same czarne widzę, lol, czekaj.
No ja też. O.
O co chodzi? Jakiś wysyp czarnych, ty. E, e. Ale ciężko. Ja pierdziel. O, dziesięć punktów, zarobiście. E,
Ładnie?
Ej.
Napiszcie ładnie w komentarzu.
Pięknie, pięknie, przepięknie. Naprawdę podbudowałeś mnie bardzo do walki.
Pięć punktów dla Gryffindoru, nie?
Tak, tylko że czuję, że to i tak mi kurna nic nie da. Zanim ja...
O, widzę, że traf moje owce trafiasz.
Nie wiem, zanim ja...
<laughs> Fuck, ej, co ja mam z celem? Mam prawą ręką zdałnianą.
Stary, ja zanim ja wyceluję, to mija tak dużo czasu. O, drugi!
O, pier... O, pa, drugi, o kurde.
Jeee! Nie ma co!
Ty, jaką przebite punktów zrobiłem.
No zazwyczaj cię, do, cię doganiam, nie?
Ja pierdzielę.
<laughs> Chociaż.
No. To ja ostatnio, no nie, taką przebite zrobiłem, że mnie od cheaterów cisnęli, nie?
Aha, dobra, ostatnio.
Wszyscy.
No mnie też zazwyczaj tutaj pamiętam ten, znaczy wyzywali gdzieś tam, no, że nie da się tak grać, kurczę, bo akurat miałem wtedy dobrą pasę i wszystkie gierki pod rząd jakby wygrywałem, nie? To sam, sam byłem w szoku w sumie, nie?
Mhm.
I się śmiałem, nie? Myślę, no kurde, niemożliwe.
Mhm.
Kurde, kto to koło mnie biegnie? To, to nie jest jakiś vertez, koło mnie biegnie jakiś, kuźwa, nie wiem kto to biegnie, jakiś, jakiś gościu dziwny taki nick.
Impossible. Z Zetrew.
No jakiś zetryw, no, no bez kitu, no.
<laughs>
Nawet bym przeczytał to jeszcze może inaczej, ale, ale, ale nie chcę się na tym skupiać, bo, bo nie ogarnę gry. Jolo do końca! Dam radę! Jej!
Albo Zetrejew, nie? Tak po rosyjsku. <laughs>
Pokaż to. W jakiś... Jakby... O, o, to samo nas wywaliło. No i dobra, i okej.
Mm.
You, you were kicked from the server. Dziękuję. The server is restarting.
Tak? No, no.
Napisane. Dobra, dziękuję wam wszystkim w takim razie za oglądanie tego odcinka, tego takiego dziwnego challenge'a. Mam nadzieję, że się wam w sumie spodobało. Ja w sumie bawiłem się całkiem spoko, tylko że mam naprawdę już małe zawroty głowy. Przy dłuższym graniu właśnie w takim trybie jednak trochę, trochę, trochę mindfuck jest, nie? Ogólnie, jeżeli chodzi.
Dlatego, dlatego widzicie też to normalnie, no nie? Żebyście nie mieli takich akcji.
Tak, dla, dlatego wy widzicie to normalnie. Jedyne co to będziecie mieć chód od, od Minecrafta będziecie mieli do góry nogami, w sensie no, od drugiej strony, bo normalnie jest dalej na dole. I, I w sumie tą taką ramkę, co macie po prawej, to będziecie mieć do góry nogami. Ale poza tym wszystko będziecie widzieć normalnie, więc myślę, że to i tak wam nie powinno przeszkadzać. A w okienku gdzieś myślę po prawej czy po lewej zobaczymy, będziecie mieli normalnie um, ekranik taki mniejszy. Czat też w sumie będzie do góry nogami, więc sobie chyba nic nie zrozumiecie, co tam pisało. Yy, ale, ale będziecie widzieć, ja i tak mówiłem, który tam byłem.
Życie.
Pierwszy, drugi, trzeci, bla, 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 bla. Zresztą zawsze na mały ekranik sobie zajrzycie, bo tam będzie też w sumie widać mimo wszystko napis. No. Wbijajcie oczywiście do Verteza po taki sam challenge, ale w jego wykonaniu zobaczymy, jak jemu pójdzie na takim trybie. Będzie też, myślę, zabawnie.
<laughs>
No i cóż, do następnego odcinka, trzymajcie się, no i cześć.
Cześć!